Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nazywam się Marcin Furtak. Mam przyjemność z Państwem po raz pierwszy w takiej formule, w formule wideo podcastu. E, dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić zagadnieniu tego, jak koronawirus wpływa, a o ile wpływa, to, to w jakim zakresie, w jaki sposób na rynek polskiej sztuki stosowanej, polskiej sztuki użytkowej dwudziestego wieku. No i tą swoją analizę będę chciał oprzeć na bazie wyników aukcyjnych domu aukcyjnego Desa Unicum, największego takiego domu w Polsce. I mam nadzieję, że to może być z punktu widzenia szerszej społeczności, która designem się zajmuje, interesujące. Natomiast skąd taka forma naszego spotkania? Otóż w dobie izolacji, w czasie, w którym koronawirus rzeczywiście dotyka nas, staramy się jednak mimo wszystko wymieniać swoje poglądy, staramy się przedstawiać i dzielić swoją pasją. No i stąd pomysł, zresztą zainspirowany trochę dziećmi, które namówiły mnie do tego, żeby w ten sposób spróbować się z Państwem komunikować. Proszę Państwa, ta mm, okoliczność, która wynika z zagrożenia epidemiologicznego, spowodowała, że rynek sztuki również odczuwa znaczny dyskomfort. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Zanim przejdziemy do omówienia aukcji designu, która odbyła się kilka dni temu, mamy oczywiście kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku, końcówkę kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, trzeba również napomknąć o tym, jak przedstawia się sytuacja na rynkach mniejszych albo może mniej prestiżowych. Mianowicie na rynkach sprzedażowych grup facebookowych, na portalach sprzedażowych takich jak Allegro czy O L X. W pierwszym okresie epidemii koronawirusa mieliśmy bardzo, dyskutując tą sprawę ze znajomymi, mieliśmy bardzo dużo okazji do zdziwienia. Mianowicie wbrew takiej sporej dozie zachowawczości, która cechuje kolekcjonerów w takich okresach, okazało się, że częstsze pobyty w domu sprzyjały korzystaniu w większym zakresie z internetu. W związku z tym sprzedaż internetowa wzmogła się. Była dużo większa niż w tym samym analogicznym okresie wcześniej. No, oczywiście wynikało to również z tego, że zamknięto antykwariaty, przynajmniej część z nich, nie odbywały się giełdy kolekcjonerskie, no i, i po prostu zwykła wymiana ludzi, informacji, przepływ towarów i dóbr był po prostu zdecydowanie mniejszy. W związku z tym cały handel, cała sprzedaż, cały obrót dziełami, w tym również designu, polskiego designu, trafił do internetu. I ten pierwszy okres można by było, to był druga połowa lutego, początek marca, można było określić jako wręcz boom, jeśli chodzi o ilość zawieranych transakcji. I tutaj wymiana informacji, dyskusje z marszandami dzieł sztuki mówiły o tym, że ten rynek internetowej sprzedaży się znacznie zwiększył. Im dłużej z kolei trwała epidemia, tym bardziej staliśmy się zachowawczy. To znaczy, tym bardziej zaczęliśmy zwracać uwagę na to, czy kolejna rzecz z tego samego gatunku, z tej samej serii, z tej samej formy, ale na przykład w innym kolorze jest w tej chwili nam koniecznie potrzebna. Czy coś, co jest zdekompletowane albo nie w pełni wartościowe, rzeczywiście należy nabyć. W związku z tym rynek zaczął funkcjonować nieco inaczej i ta zachowawczość była już zdecydowanie bardziej widoczna. Natomiast teraz wkroczyliśmy w taką, w taką przestrzeń, w której naprawdę w sposób znaczący ograniczamy zakupy. To jest widoczne i to odczuwają ludzie, którzy z obrotu dziełami sztuki, tej mniejszej, również użytkowej, po prostu żyją, którzy tą profesją się trudnią i jest to dla nich na pewno ciężki czas. Chciałbym powiedzieć, że to bardzo istotne, jak zachowuje się ten trendsetter, można powiedzieć, na polskim rynku, czyli dom aukcyjny Desa Unicum i jak wygląda kwestia na tej najwyższej półce sprzedaży polskiego designu. Proszę Państwa, przeprowadziłem analizę, którą poprę danymi po to, żeby pokazać, co w tej chwili się dzieje i czy ten koronawirus rzeczywiście na tym najwyższym poziomie sprzedażowym wpłynął tak znacząco na, na zmiany, yy, zmiany wyników aukcyjnych. Otóż, proszę Państwa, w stosunku do aukcji październikowej, a więc sprzed koronawirusa, yy, Należy zwrócić uwagę na to, że ta aukcja kwietniowa miała dużo więcej przedmiotów. sto sześćdziesiąt sześć uprzednio, teraz dwieście dwadzieścia sześć przedmiotów to znacząca różnica. W sposób znaczący z tego tytułu wzrosły obroty na aukcji z trzystu dwóch tysięcy do czterystu sześćdziesięciu czterech, a więc to był przyrost bardzo znaczny. W tym pojedyncza rzecz generowała uprzednio w październiku około tysiąc osiemset złotych obrotu, teraz były to dwa tysiące złotych, więc to też w przeliczeniu na jeden przedmiot e, można powiedzieć, że ten obrót się wzmógł. Bardzo ciekawe zagadnienie to takie, że jednak mimo wszystko delikatnie spadła procentowo ilość przedmiotów. To znaczy na poprzedniej aukcji sprzedało się sześćdziesiąt pięć przedmiotów, teraz to było niecałe sześćdziesiąt procent, a więc ilość procentowa ta, ta sprzedaż jest troszeczkę mniejsza, ale rosną kwoty sprzedaży. I teraz, co bardzo ciekawe i znamienne, ta Desa Unicum jest bardzo często postrzegana jako taki dom aukcyjny, który dla dużej grupy osób jest niedostępny, gdzie ceny nie pozwalają na zakupy, czy trzeba sobie bardzo szczegółowo kalkulować to, <laughs> żeby pod wpływem emocji nie, nie doszło do jakichś tutaj nierozsądnych zakupów. Ja spróbowałem rozbić te wyniki aukcyjne na takie grupy, jak cenowo przedstawiała się sprzedaż w poszczególnych partiach. Otóż okazuje się, że powyżej dziesięciu tysięcy sprzedało się obecnie z tych łącznie dwustu dwudziestu sześciu przedmiotów tylko siedem. Wcześniej z kolei w październiku były to tylko trzy przedmioty, a więc sprzedały się rzeczy te najdroższe, w większej ilości mimo wszystko. Druga, druga grupa, a więc przedmioty pomiędzy dziesięcioma tysiącami a tysiącem złotych, czyli to jest taka, powiedzmy, dosyć duża rozpiętość cenowa. No to jest oczywiście naj, największa grupa sprzedanych przedmiotów i, i to jest około siedemdziesiąt procent wszystkich zakupów. Natomiast co bardzo ciekawe, zarówno w tej aukcji październikowej, jak i aukcji najnowszej, kwietniowej, odpowiednio trzydzieści dziewięć przedmiotów w październiku i trzydzieści siedem w kwietniu nie przekroczyło tysiąca złotych, a zyskało nabywcę. To oznacza, że ta Desa Unicum nie jest takim mm, strasznym diabłem, jak go malują, i że tej, w tym zakresie cenowym do tysiąca złotych można też znaleźć co najmniej kilkadziesiąt pozycji, a część również nie została sprzedana poniżej tej kwoty w ogóle. To oznacza, że nie ma się czego bać i tutaj zachęcałbym do brania udziału i śledzenia kolejnych sprzedaży domów aukcyjnych, dlatego że bardzo często również i tam można znaleźć okazyjnie eksponowane do sprzedaży przedmioty. Co ciekawe teraz, jak wygląda struktura sprzedaży, dlatego że oczywiście jak każdy dom aukcyjny ma swoje szacunki, estymuje mm, wartość przedmiotów, które wystawia. Otóż w październiku tylko dziesięć procent przedmiotów, sprzedanych przedmiotów, przekroczyło wartość estymacyjną. W kwietniu tego roku było to już około szesnaście procent. Co do ilości to było dwa razy więcej rzeczy, które przekroczyły wartości estymacyjne. W granicach estymacji sprzedało się około czterdzieści procent przedmiotów w obu tych przypadkach. Natomiast poniżej, e, poniżej wartości estymacyjnych było to około pięćdziesiąt procent przedmiotów. Więc pięćdziesiąt procent przedmiotów sprzedanych sprzedaje się poniżej wartości szacunkowych. To również jak gdyby trochę odczarowywuje ten obraz olbrzymich kwot, które padają w, w domach aukcyjnych. I skłania ku temu, żeby przyjrzeć się i spróbować negocjować czy licytować przedmioty w nieco niższych niż proponowane kwotach. Natomiast znamienna jest również kwestia tego, jakie rzeczy aktualnie na aukcji cieszą się największą popularnością. Otóż na poprzedniej aukcji mieliśmy do czynienia z, można powiedzieć, dużym kłopotem, jeśli chodzi o sprzedaż tkanin. One się nie cieszyły wielkim zainteresowaniem i ten trend się utrzymał. To znaczy w zasadzie nie sprzedały się poza kilkoma dosłownie przedmiotami, nie sprzedały się tkaniny. Rynek jeszcze nie dojrzał do tego. Polska może się poszczycić naprawdę wieloma świetnymi projektantami, natomiast nie znajduje to, to jeszcze odzwierciedlenia w uzyskiwanych wynikach. Na pewno warto podkreślić, że nie przebiła się do tego szerszego docenienia i popularności krakowska ceramika. Wyniki uzyskiwane przez Gargę chociażby tutaj pokazują, że pomimo, że te rzeczy się sprzedały, to jednak kwoty były zupełnie na poziomie niskim, niższym niż ta sprzedaż w grupach sprzedażowych na Facebooku czy bardzo często na Allegro. Co ciekawe, nie znalazły nabywców również plakiety książka. Osoby, która jako no, główny projektant i ceramik w Wytwórni w Łysej Górze cieszyła się dużą popularnością do tej pory i chętnie znajdowała nabywców właśnie w tym drugim obiegu antykwarycznym. Natomiast warto podkreślić, że zupełnie dobrze trzyma się szkło, w tym również szkło popularne, szkło. Co prawda akurat w tym przypadku tutaj chyba takim mm, najciekawszym, e, najciekawszym przedmiotem, który oferowany był chociażby z popularnej huty w Ząbkowicach, e, no to ten wazon akurat Drozdów bardzo dobrze e, się sprzedał. No i mm, dobre wyniki osiągnęła butla Alicja Horbowego, projekt profesora Horbowego, która też bardzo często, stosunkowo często pojawia się w sprzedaży internetowej. Już można powiedzieć o pewnym trendzie, że wykreowana, przypomniana i, i doceniona Wanda Zawicka Menteufel po raz kolejny, drugi raz z rzędu zyskuje dobre wyniki i jej rzeczy sprzedają się za bardzo przyzwoite kwoty. Świetnie jak na ilość i, i prezentowane mm, obiekty wypadła y, wytwórnia Karolina, porcelana z popularnej Karoliny. Natomiast warto też zwrócić uwagę na nazwisko Jerzego Sachy, projektanta związanego z Kamionką w Łysej Górze dosyć długo. Oba jego przedmioty na aukcji się sprzedały i oba uzyskały dobre ceny. Na pewno zadyszki na być może dłuższy okres czasu, chociaż niekoniecznie, nabrały patery, talerze dekoracyjne. One w tej popularnej wersji z Chodzieży czy z Ćmielowa się praktycznie nie sprzedały, natomiast patery Sawczuka poszukiwane na rynku, no jedna z nich uzyskała sprzedaż warunkową, jedna zupełnie się nie sprzedała, nie, nie znalazła nabywców. Natomiast taki creme de la creme wśród pater, czyli patery Heleny Husarskiej, najlepsze chyba na rynku patery. Tutaj akurat ta patera zdobyła swojego nabywcę, natomiast no, nie była to kwota, która gdzieś tam oscylowała wokół wcześniej uzyskiwanych rekordów. Oczywiście troszkę trudno to porównywać, dlatego że jakość tej patery też no, była nieco inna niż dostępne na rynku antykwarycznym przedmioty wcześniej, właśnie z, z pracowni w Przegorzach, pracowni husarskich.
Z moich notatek wynika, że zupełnie nieźle radzi sobie ciągle steatyt, ciągle ma grono swoich fanów i ludzi, którzy go zbierają. Gorzej Włocławek, ten picassowski, new lookowy, czy, czy jak określamy go e, mianem Picassów, e, niestety tutaj wyraźnie nie znalazł jakiegoś dużego grona licytujących. No i warto podkreślić, że po raz kolejny, po raz wtóry nie została sprzedana ceramika projektów Nadziei Kowalów, niedocenianej, a, a bardzo wrażliwej projektantki, która no, w niezwykle delikatny sposób umiała formować i dekorować swoje prace. Tutaj niestety nie znalazła nabywcy. Kompletnie nie sprzedały się źródła światła. Wszelkiego rodzaju lampy, żyrandole trafiły w próżnię, nie, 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 nie budziły zainteresowania, nie, nie było żadnych y, ofert. No i y, warto podkreślić, że bardzo dobrze mają się ciągle różnego typu serwisy herbaciane, kawowe, one hurtem, można powiedzieć, wszystkie e, takich nabywców znalazły. Proszę Państwa, jakie wnioski nasuwają się z tej szybkiej analizy? Otóż można było oczekiwać, że ta aukcja pokaże obniżający się trend zakupów w naszym obszarze zainteresowań, czyli w polskiej sztuce użytkowej. Nie stało się tak. Aukcja Desy przyniosła wyniki lepsze niż wyniki poprzednie. Jej, można powiedzieć, takim najbardziej wyjątkowym sukcesem była doskonała kondycja i doskonała sprzedaż polskich figurek ceramicznych. To osobne zdanie im się należy, dlatego że prace Lubomira Tomaszewskiego uzyskały kwoty przekraczające dwa, dwie z tych prac uzyskały kwoty przekraczające dwadzieścia tysięcy złotych. Takim, można powiedzieć, naj, najbardziej charakterystycznym elementem tej aukcji był kogut z Instytutu I W P i, no i ten kogut mm, przekroczył wielokrotnie wartość estymacyjną. Wnioski są takie, że rynek designu ma się ciągle stosunkowo dobrze, że co prawda przedmioty popularne, przedmioty te najbardziej rozpowszechnione i najczęstsze, które można znaleźć czy na Allegro, czy na O L X-ie, czy na grupach sprzedażowych, one zatrzymały się. One już raczej pikować z cenami, tym bardziej w takich okolicznościach, nie będą. Natomiast rzeczy jednostkowe, unikatowe i rzeczy które są rzadko spotykane, one znajdują swoich nabywców i cieszą się sporym zainteresowaniem. W związku z tym kolejna odsłona aukcyjna dopiero za pół roku, miejmy nadzieję, że już w innych okolicznościach, z dużym optymizmem i być może z nowym otwarciem, który pozwoli designowi na osiąganie kolejnych czy przekraczanie kolejnych granic. Natomiast na chwilę obecną na pewno są okoliczności do tego, żeby zachować optymizm. Duża grupa osób, które designem zaczęły się zajmować, które w designie znalazły zatrudnienie czy, czy, czy swoją pasję, myślę, że na chwilę obecną może spać zupełnie spokojnie. Nie widać żadnych oznak zarówno na rynku aukcyjnym, jak i na, na tym rynku drugiego obiegu, żeby, żeby handel, obrót dziełami sztuki zamarł. On jest obecny, oczywiście zmienia się troszkę jego obraz i te przedmioty popularne będzie ciężej, będzie ciężej sprzedać. Natomiast jeżeli ktoś zdobywa nowe rzeczy i może się pochwalić takimi znaleziskami rzadkimi, to, to myślę, że żadnych trudności z, ze sprzedażą takich przedmiotów miał nie będzie. Proszę Państwa, ponieważ z założenia te nasze spotkania mają mieć wymiar czasowy stosunkowo krótki, w związku z tym na tym pozwolę sobie zakończyć analizę ostatnich dwóch aukcji w Desie Unicum. Krótką, pobieżną analizę tego, jak koronawirus i z nim związane okoliczności wpływają i wpłynęły na rynek antykwaryczny polskiej sztuki użytkowej. No i chcę serdecznie zaprosić na kolejne odcinki. Są takie w planach. Chciałbym poruszyć w ogóle zagadnienia związane z rynkiem designu w Polsce, być może pokazać go oczami osób, które sprzedają dzieła sztuki z, te, z tej, z tej dyscypliny, z tej dziedziny, pokazać go również oczami osób kupujących. Chciałbym również, żeby móc Państwu doradzić, jak zbierać, jak budować kolekcje w obrębie polskiego designu. No i zobaczymy, bo to są te plany na najbliższą przyszłość. Częstotliwość tych spotkań oczywiście nie będzie precyzyjna, jest to tylko jakiś dodatkowy element, no i pierwsza próba takiej formy spotkania z Państwem. Także bardzo proszę o wyrozumiałość, o, o, o to, żeby te subiektywne i amatorskie jak najbardziej zdanie, które miałem okazję wyrazić, nie stało się przyczynkiem do jakichś z Państwa strony negatywnych skojarzeń. Natomiast Bardzo sobie cenię to, że Państwo poświęciliście czas i zapoznaliście się z tym, jak wygląda moja ocena rynku polskiej sztuki użytkowej dwudziestego wieku. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Proszę szukać ich na facebookowym profilu Okiem Krytyka. Z przymrużeniem oka to Oko Krytyka, ale taka nazwa dosyć łatwa do zapamiętania. Dziękuję bardzo.